Co roku obchodzony jest Dzień Dziecka Utraconego. To ważne święto nie tylko dla rodziców, którzy stracili swoje dziecko, ale dla całej społeczności. Jest to wyjątkowa okazja pokazania prawdy o godności dziecka, które umiera, będąc jeszcze w łonie matki. Kobieta i mężczyzna stają się rodzicami już od poczęcia. To właśnie wtedy zostaje powierzone im wyjątkowo ważne zadanie – bycie mamą i tatą. Medyczne określenia jak płód czy embrion wcale nie wykluczają tego, że ta maleńka osoba, będąca w łonie matki, jest ich dzieckiem i w najwcześniejszym stadium rozwoju. Dlatego dla rodziców to niesłychanie trudne, kiedy tak bardzo oczekiwany nowy członek rodziny umiera, zanim się narodzi. Zostają oni osieroceni i nieodwracalnie tracą dziecko, którego życie zamknęło się w krótkim czasie rozwoju prenatalnego. Rodzice, którzy doświadczyli poronienia, mają prawo do smutku, przeżywania żałoby po stracie, empatii i troski ze strony najbliższych, ale również społeczeństwa. Każdy człowiek stratę przeżywa inaczej. Emocje, które towarzyszą im w tak trudnym momencie, są różne. Najważniejsze jednak, by pozwolić im zaistnieć i nie zagłuszać ich. Żadne słowa weź się w garść, trudno, stało się, nie pomogą, ale wręcz zaognią ranę, która powstała. Bo ból po stracie jest realny tak samo, jak realne było utracone dziecko. Choć z każdym rokiem ubywa ludzi osądzających, wciąż możemy usłyszeć opowieści bardzo raniące rodziców zmarłego dziecka. Wciąż poronienie jest w społeczeństwie tematem tabu. Rodzice nie chcą się dzielić tym trudnym doświadczeniem, bo boją się osądzania, nieprzyjemnych komentarzy czy niezrozumienia. Na pewno dźwigałaś ciężkie rzeczy. Jesteście młodzi, zaraz będzie kolejne. Rodzice mogą powiedzieć, to co? To dziecko, które teraz straciliśmy, jest mniej ważne? To również było nasze dziecko, które kochaliśmy od poczęcia. Jednak coraz więcej jest osób gotowych podzielić się swoją smutną historią. Właśnie po to, by złamać obowiązujące tabu, bo przecież rodzice mają prawo czuć żal i smutek. Co więcej, rośnie świadomość, że im jako rodzicom po stracie przysługują prawa, z których mogą już skorzystać. Po pierwsze, mama ma prawo do skróconego urlopu macierzyńskiego, a tata do urlopu okolicznościowego. Rodzice mają prawo zarejestrować dziecko w Urzędzie Stanu Cywilnego, a przede wszystkim mają prawo do pochówku swojego dziecka. To jednak bywa dla nich zaraz po poronieniu tak trudne, że potrzebują pomocy przy wielu formalnościach i trudnościach stawianych im przez personel medyczny. Bo niestety często nie informuje się rodziców o możliwości odebrania ciała dziecka ze szpitala do pochówku rodzinnego, a także o przysługujących im prawach socjalnych.
Dotyka to zwłaszcza rodziców, którzy swoje dziecko utracili we wczesnej ciąży. Niestety małżonkowie często są pozostawieni sami sobie, również bez wsparcia najbliższej rodziny. Są za to krytykowani za organizację pogrzebu i przeżywania żałoby po śmierci nienarodzonego dziecka. Rodzina serwuje im teksty typu lepiej się stało, że dziecko umarło, niż miałoby być chore lub obciążone wadą. A przecież rodzina i bliscy powinni stworzyć system wsparcia osieroconych małżonków i rodzeństwa zmarłego dziecka poprzez towarzyszenie im w doświadczeniu straty dziecka. Należy jednak pamiętać, by zbyt mocno nie naruszać intymności żałoby, ale także równocześnie całkowicie nie przemilczeć czy lekceważyć tej sytuacji. Każde ze zmarłych w okresie prenatalnym dzieci ma własną, choć krótką, to jednak niepowtarzalną biografię, która na zawsze wpisała się w historię ich rodziny. Coraz częściej obchodom Dnia Dziecka Utraconego towarzyszą pogrzeby dzieci martwo urodzonych w szpitalach, których rodzice zrezygnowali z pochówku. Naszym obowiązkiem jest dopełnienie ostatniej posługi. Ta powinność spoczywa przede wszystkim na rodzinie dziecka. Nie jest jednak ona zależna od wyznawanego światopoglądu czy religii, ale jest etycznym okazaniem szacunku dla ludzkiego ciała. Rodziców, którzy doświadczyli straty dziecka, zachęcam do włączenia się w obchody Dnia Dziecka Utraconego w swojej miejscowości. Jednocześnie mieszkańców Krakowa i okolic zapraszam do Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Krakowie na diecezjalne obchody Dnia Dziecka Utraconego, organizowanego przez Duszpasterstwo Rodzin Archidiecezji Krakowskiej, Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka oraz Diecezjalne Duszpasterstwo Rodzin Dzieci Utraconych. Rozpoczną się one w piątek, szesnastego października o godzinie osiemnastej mszą świętą. Więcej informacji można znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka pro myślnik life kropka p l. Do zobaczenia.